Nie?
Mhm. Ale numer.
No przewijaj jeszcze. O, jeszcze, jeszcze.
Boże.
Jeszcze.
Weź, to idzie?
Ale beka.
Boże, ja się boję. Otwórz okno.
Po co?
No nie wiem.
Ale jaja!
Beka.
Dobra, weź to.
No to.
Ale cyrki. Boże, gdzie? Boże, jaki on jest głupi. Żartuję, powiedział. Pa, już się kończy.
A, koniec.
Dawid, chodź tu!
Ja, no tak.
Ale skąd to się w ogóle wzięło, ty?
Koniec.
Jak te chmury tam, ten, nie?
No.
W kółko tak się kręcą, widać.
A tak to długo, to odkąd to już szło, Damian?
Nie, ja dopiero zacząłem, jak była tam na Gurczu.
Ciekawe, czy coś tam, nie? Zniszczyło po drodze tam. No co? Nie jest tornado, tylko taka trąba powietrzna, ale...
Ej, a jak te tornado idzie tutaj? Słyszysz?
Co?
Jak te tornado idzie tutaj?
Ja, już idzie tutaj.
No ja chyba widzę, nie? Jak się kupuje.
Matko. To może tam pociąg jedzie.
Pewnie w internecie będzie pisać.
No już.
Mojo! Te tornado na Riewo idzie.
Szkołę wam zmiecie.
Po tornadzie.